Cześć Wam. Dzisiaj z nami ponownie Karolina. Cześć Karolinko.
Cześć.
Karolinko, powiedz nam, jak to się stało, że zdecydowałaś się na pobyt w DPS-ie?
Znaczy głównym czynnikiem przy podejmowaniu decyzji było to, że mieszkam z samym tatą, który jest bardzo chory. A że ja jestem osobą niesamoobsługową, więc musiałam szukać rozwiązania, które odciąży jakby tatę, a przy okazji da mi samodzielność. No i od powrotu z Polic, czyli ze szkoły, w której byłam 3 lata, poszukiwałam takiego rozwiązania. No i na miejsce w tym ośrodku czekałam 2,5 roku.
Ale to była twoja własna decyzja, czy sugestia taty, czy ktoś inny cię w tym wspierał?
Nie, to była moja dobrowolna decyzja, bo to jest jakby jedyna opcja dla osób tak bardzo niesamoobsługowych jak ja, żeby choć trochę się usamodzielnić i uniezależnić od rodziców.
A powiedz mi, jak wygląda twój plan dnia w tym ośrodku?
Jako takiego planu dnia to nie ma. Tu dzień układasz sam sobie, tak jak... Znaczy jeśli masz takie szczęście i dostaniesz się na przykład na takie zajęcia, warsztaty terapii albo coś w tym rodzaju, no to wtedy rano o 7 się wstajesz, ogarniasz i idziesz na warsztaty, a jak nie masz takich zajęć, to wtedy układasz sam sobie plan dnia.
A mogłabyś opowiedzieć, jak wygląda twój plan dnia?
Znaczy ja mniej więcej wstaję o godzinie 9, no i potem jest śniadanie i potem zazwyczaj to już sama sobie organizuję zajęcie.
No i ogólnie jako takiego planu dnia to ja nie mam, bo ja na chwilę obecną jestem bierna zawodowo. No więc mój plan dnia jest trochę skąpy.
A właśnie, wspomniałaś tu o pracy. A powiedz mi, w takim ośrodku jak ten możesz podjąć zatrudnienie? Jak to wygląda?
Tak mogę, bo jest taki zakład aktywizacji zawodowej, tylko ze względu na pandemię też są ograniczone miejsca, a że jest tu dużo ludzi, bo jest 150 mieszkańców, więc
Aha.
się przebić, jak ktoś jest stosunkowo nowy.
A co w tym zakładzie robicie, co możecie robić?
Tam jest pralnia, że w pralni można pracować w kuchni i na takim zajdzie, czyli na takim jakby gospodarstwie rolnym obrabiać zwierzęta. No i jeszcze takie kartki okolicznościowe, takie jakby coś jakby grafik komputerowy, nie?
Aha. A powiedz mi, w tym DPS-ie, w którym jesteś, są osoby w twoim wieku, czy osoby starsze?
Znaczy ja akurat jest, znaczy to jest ogólnie DPS dla osób niepełnosprawnych ruchowo i tu chyba najwięcej lat to jest człowiek, który ma 50.
Aha, czyli zdecydowana większość domowników jest w twoim wieku.
Takie mniej więcej w moim wieku, tak.
A powiedz mi, jak wyglądało wybór takiego DPS-u? Czy ty odgórnie to miałaś narzucone? Czy ty
Znaczy nie, bo ja generalnie nie chciałam iść do takiego DPS-u, gdzie są ludzie starsi. Ten DPS, w którym ja jestem, to jest jedyne takie miejsce dla osób niepełnosprawnych ruchowo, dorosłych osób, ale już takich, które się nie uczą. To jest jedyny DPS taki w Polsce.
mogłabyś nam powiedzieć, jakie są plusy mieszkania w DPS-ie, a jakie minusy?
Największym plusem tego miejsca jest to, według mnie, że ciągle obracają się wokół ciebie ludzie.
Nigdy nie sam.
A jakie
A największym minusem jest to, że każdy dzień wygląda tak samo, czyli tak zwana monotonia.
A co byś mogła powiedzieć o podejściu personelu do takich osób jak ty?
Personel, który tu pracuje, podchodzi do nas z wielkim sercem na dłoni. Ludzie, którzy tu pracują, niekiedy używają słowa, że oni nie pracują, oni wykonują posługę i swego rodzaju misję.
A powiedz mi, jakie są koszty pobytu w takim DPS-ie?
4000, z tego 1300 płacę ja, a resztę pokrywa moje miasto, z którego zostałam skierowana.
A powiedz mi, to ty wybierałaś ten DPS, czy to ktoś ci go wybierał?
Znaczy, pomogła mi go znaleźć pani z pomocy społecznej, a od razu on mi się spodobał, ponieważ mieszkają tu ludzie mniej więcej w moim wieku. Nie są to ludzie starsi.
Mhm. A jakie byś dała rady osobom w twojej sytuacji, które by musiały się znaleźć w takim DPS-ie?
Żeby odczarować trochę DPS, to nie zawsze musi znaczyć zamknięcie, bo trzeba pamiętać o tym, że to my nadajemy życiu barwę, a nie życie nadaje nam. Więc tak jak ty ułożysz sobie podejście do DPS-u w głowie, tak ono, tak jak to mówi stare polskie przysłowie, jak sobie posiedzisz, tak sobie śpisz.
Czyli uważasz, że DPS twoim zdaniem nie jest taki straszny, jak ludzie go przedstawiają.
Tak, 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 tak. Dokładnie tak.
Dobrze, Karolinko, dziękujemy Ci za poświęcony czas.